Czat jest obecnie, no, nadajesz na żywo. Nadaję na żywo, proszę Państwa, konferencja Prime MMA 13. Chcę omówić, jak moim zdaniem to przebiegało i czy mi się podobało, i kto mi się podobał, a kto mi się nie podobał. No, to już. Czat jest obecnie niedostępny. Dlaczego? No nie wiem. No przecież leci. Aha, no dobra, to będę to ciągnął. Pierwszy panel, proszę Państwa, kilka osób to nie wiem po co przyszło. Na siłę chcą być w tym prime, ale na sportowo. Nikt tego nie chce oglądać, bo sport to jest bicie po pysku bez powodu. A walki frikowe to są walki, bo są powody do tego, żeby ludzie się spotkali i dali sobie po pysku. Więc te sportowcy powinni sobie iść gdzie indziej. Po co się na siłę pchają do cholery jasnej? No, także kilka tych sportowców bym się pozbył. Drugi panel przebiegał bardzo burzliwie. Przeszkodziła Laluna, bo by było lepiej. Proszę Państwa, kurwiszątka zaczęły się wychwalać, która lepiej robi loda i tak dalej. No i Marek tak Jówko wpadł na genialny pomysł. Grzecznie zapytał, wcale nie obrażał. Laluna przeobraziła to inaczej, a było, jak ja to wytłumaczę wam, inaczej. To znaczy, zapytał grzecznie, słuchajcie dziewczyny, jeśli już tak robicie tego loda, to za ile byście zrobili Daltonowi? <laughs> No, Dalton też mężczyzna. I jeszcze chciał dodać, ja chętnie zapłacę i obejrzę. Chciałbym to zobaczyć, jak wy to robicie, tą robotę, bo się chwalicie, że dobrze to robicie. No i się oburzyły, że on obraża kobiety. Proszę Państwa, ja nie widziałem w tym żadnej obrazy. Lalunę już bym raczej nie chciał we frikach, dlatego że ona zabiera czasu innym ludziom. Kiedyś fajnie zadymiała, jakiś miała dystans do siebie, teraz moralizuje innych. No i zabrania innym się wypowiadać, tylko ona musi być na pierwszym miejscu. No i wygląd też zmieniła. Jeszcze ostatnio jak miała ten wygląd Bardotki, no to fajnie wyglądała, ale poleciała do tego z Istambułu, zrobiła sobie baby face <laughs> i folutka. <laughs> Wygląda, no nie ciekawie wygląda. Normalnie nie do poznania. Gdyby nie jej głos, to bym jej nie rozpoznał.
To tak na marginesie. Kto się tak bardziej wyróżnił? No oczywiście Dalton bardzo dobrze wypadł, proszę Państwa, jak na pierwszy raz. No i Jówko, gdyby nie ta draka, to nie byłoby tak ciekawie. Więc brawa dla Jówka, naszego no, klauna, który dobrze swoją rolę odgrywa, człowiek, który wie, w którym miejscu się znaleźć. No i Dalton, który może nie zrozumiał, że to jest gra i zaczął atakować. On musi zrozumieć, że to jest wszystko teatr. To jest przedstawienie widowiskowo, sportowo, nastawienie do tego wydarzenia, proszę Państwa. To nie jest sportowa gala, to jest widowiskowo-sportowa gala. Jest to różnica większa. Musi być jakieś no, ciekawe wypowiedzi, coś się musi dziać na tej scenie, więc ja no, jestem za tym, żeby to się dalej odbywało. No i co? Trzeci panel. Kurde mać, proszę Państwa, no było też fajnie, ciekawie, no ale dwóch sportowców. No ten Ruta to jeszcze fajną ma gadkę, tylko nie mógł się wypowiedzieć. Nie mógł, no, bo jego przeciwnik milczał. Nie wchodził w tematy, on inaczej z tego, on z Gromdy, co nigdy nie widział freak fightów, że tak się zachowywał, coś nie za bardzo. No może być, tylko że nie może mieć dużej garzy. Jeśli nie potrafi sprzedać się, no to musi wrócić <laughs> do Gromdy, <laughs> jeśli nie będzie zrobił teatru. Musi być, proszę Państwa, teatr. I Casio z tym prezesem, no to też było ciekawe, ale na końcu to była taka dojebka, że Jóźwiakowi szczęka opadła. No nie wiedział, co powiedzieć, jak jemu tym z brodą Rogodziński przyznał się, bo został przyciśnięty przez Kasjusza do muru i no nie chciał tego powiedzieć, no ale się przyznał, co zaistniało między dziewczyną prezesa a nim. No, chwyciła go za lolka. Tak, fiuta, jak wy mówicie po polsku. Dawniej się mówiła lolka, a w Słowenii się mówi lulka. No ale to słowo jeszcze pozostało. Na wsiach tak się mówi, lolka, lulaj, <laughs> lolka. Tak, że panel był dobry. I co jeszcze w tym mi się podobało? No, kurczę, czat niedostępny. Dlaczego nie rozumiem tego, że nie możecie się wypowiedzieć? A dalej z tym tematem ciągle.
Walki, kurczę. No pewno, że są chłopaki, którzy już zaczęli coś robić, ale nadal szukamy talentu typu Marcoń, który potrafi naprawdę się pięknie wypowiedzieć, ma duży zasób słów, błyskotliwość wypowiedzi. No takiego typa jeszcze nie ma. No jest, jeszcze dorównuje mu Adrian Cios, nasz cygański Polak. On też ma taką wypowiedź fajną. Muran, gdyby nie te ciągnięcie ludzi po sądach, on też by był dosyć dobrze, pasował do tego wszystkiego towarzystwa, do całego towarzystwa. No, jest kilku utalentowanych aktorów. Ja bym tak na pierwsze miejsce dał Marconia. No, kto kogo lepszego jeszcze można znaleźć? Jówko już dobija. Olejnika zapomniałem wymienić. Bardzo dobrą magatkę. Laluna mu przeszkodziła się wypowiedzieć. Nie dopuszczała do głosu nikogo praktycznie. No niestety. Albo ją trzeba ustawić w takim miejscu, żeby ona mogła sobie pogadać. To jeszcze pasuje, bo ona ma też dobrą gadkę. No, utemperować ją trzeba. Pokazać jej, jak ona się zachowuje, puścić jej te wideo, co ona wyrabia, dlaczego inni ludzie w tyle byli, proszę Państwa. I jeszcze ten Kazik, Kaczmar, bardzo fajnie zrobił scenę, proszę Państwa. Też było teatralnie, elegancko, koszulkę zrzucił i puścił swoją gadkę. No, wszystko się wpasowało do tego, co się działo na tej konferencji, proszę Państwa. Więc ogólnie czekam na walkę, jaką najlepszą walka będzie. Na pewno będzie dobra walka Jóźwiak Kasjo, Dirty Boxing Baby. <laughs> Taka formuła mi pasuje. Będą się okładać w MMA, no, formule MMA. Dirty Boxing Baby. To mi się podoba ta nazwa, wymyślona przez wynalazcę Murańskiego. On dużo rzeczy wymyślił dla frików. I klatkę rzymską, i pewne wypowiedzi. No i jeszcze tego chwalą, jak tam ten Ciancio. Ciancio to po tutaj miejscowej ludności mówią na świnie. Ciancio. Jak jemu ten kurde, który już krzesło zajął prezesa? Już nie pamiętam. No ale no, czasami wyjdzie mu gadka, ale to jeszcze nie to, co Natan. On chce z Natanem walczyć. No nie ma szans. Natan się poprawił, już potrafi na nogach się poruszać, unikać ciosów. Jacek nie mógł do niego dojść. A Jacek lubi wymianę i nie było wymiany, bo po prostu technicznie go przewyższał, więc ten Ciancio, no, Nie dałby sobie rady, proszę Państwa. I kto to jeszcze tak błyszczał? Soroko, no fajnie, że się pojawił, bo on nie musi za dużo mówić, a jak coś palnie, no to <laughs> jest fajnie. Jego miny wszyscy lubią. Podobne coś do Daltona te miny robił. Tak, to jest objawy są nadużywania środków odurzających. Takie zachowanie. Ludzie się za siebie oglądają. Takie ruchy robią. Dalton tak robi. Czy Dalton jest nienormalny? Ja nie myślę, bo potrafił odpowiadać na pytania. Nienormalny człowiek tego nie zrobi za bardzo, proszę Państwa. On wiedział, że Jówko mu dowala. <laughs> Odróżniał to. <laughs> No więc nie jest tak źle z nim. I ma wielką szansę zmiany swojego życia. Fajnie, że Prime daje taką możliwość wyciągania ludzi z takich właśnie środowisk. Zobaczcie, jak się zmieniło u Magikali. Coś robią, jakoś coś rozwijają. No, wzięli się za te życie, cieszą się tym życiem i my też się cieszymy, że tak właśnie ludzie potrafią poprzez zaangażowanie w coś zmienić to, co robi dotychczas. Że dostali pomoc taką możliwość uczestniczenia w takich właśnie wydarzeniach, jakie są te gale freakowe. Tam się krzywda im za bardzo nie stanie. Najgorzej jest to, że jak zostawiają zawodnika, który miał kilka walk, z człowiekiem, który nigdy nie walczył. Tak jak zostawili Ninja z tym Czarną Panterą. To był niewypał. Zawodnik. Tak jak zostawili Ninja z tym Czarną Panterą. To był niewypał. Zawodnik to jest, ten cały Czarna Pantera, też na sportowo chce, no to do Fenu go tylko tam dać, no bo gdzie indziej on się nadaje. Choć też ma dobrą gadkę, no ale nie chce brać udziału w teatrze. Jeżeli nie, no to nic na siłę, proszę Państwa. I niech sobie idzie do tego Fenu i niech tam sobie powalczy, a ten cały ninja odpala się, nie chce być tym patologiem, ale odpala się bardzo dobrze, potrafi zaskoczyć swoją gadką. No i już wygrał pierwszą walkę z Soroko. Soroko zniszczy tego, kurde, tego Kazika. Kazik jest też mocny, ale Soroko jest bardzo utalentowany. Gdy on się za siebie weźmie, proszę Państwa, to będzie wymiatał. To facet, który się dobrze bije, dobrze się bije, to nie znaczy, że się umie bić. <laughs> To jest różnica. Jest uparty, odważny, silny, wysoki. Wszystko ma to, co powinno mieć w człowieku, który za takie coś się bierze. Także Myślę, że będzie ciekawie. Właśnie ta walka, na którą walkę czekam. Jówko Dalton. Na tą walkę czekam, proszę Państwa. Jówko nigdy nie wygrał. Nie pamiętam, żeby on wygrał jakąś walkę. Nic nie umie, ten drugi też nic nie umie. I to będzie typowa frykowa walka. Bo takie sportowe walki, które już ludzie umią, no to już jest mniej tak ciekawie, jak tacy, którzy nic nie umią. No niekoniecznie, nieraz jest tak, że jest ciekawie. Zależy. Jak walczy Gregor, no to pięknie to robi. Że się chce oglądać. Nie ma tam chałtury. No, a co więcej, proszę Państwa, co więcej możemy kogo wymienić takiego zadymiacza utalentowanego? No nikt nie miał tak za bardzo sposobności, żeby się tak wychylić. No Kasjusz z tym pytaniem rzeczywiście rozwalił bank Rogodzińskiego. Rogodziński, proszę Państwa, to jest jeden z najlepszych prowadzących frikowych, tych, na frikowych galach. Najbardziej mu to wychodzi i Kasjo też się nadaje. Choć go ludzie krytykują, nie lubią, robi dobrą robotę Kasjo. Bądźcie bardziej pozytywni w tym kierunku. Nie patrzcie na to, że go nie lubicie, tylko jak on to robi. Jest dobry. No i ten Pawłowski też, bo fajne pytania zadaje. Wszyscy tam właśnie są dobrzy, ale wyróżnia się jednak Rogodziński. To ma ten głos dobitny i potrafi poprowadzić. Brawo dla niego. No, kobieta chciała się przytulić, Lolka mu zrobić, on się nie zgodził. Jak to się wydało, nie mam pojęcia, czy to Kaso zauważył? Chyba tak, może to jawnie robiła. I jeszcze była taka afera w samochodzie, z jakimś gościem jeździła. Niby to ustawione, ale ludzie podejrzewają, że dziewczyna Boxdela, tego, <laughs> przepraszam, Boxdela, Jóźwiaka. Jóźwiak, no fajny chłop, szkoda mi tego Pawła. Jakoś mu to nie idzie, kurde, był takim prezesem jakimś szanowanym, obecnie no, zarabia na tych frikach, no ale nie idzie mu w tych walkach, a ma kopyto, słabo ćwiczy. Może też być tak, że on się nie nastawia dobrze na te uniki, na ruszanie, musi więcej tańczyć. Taniec powoduje to, że mamy zgrabne ruchy, a w walce to jest bardzo przydatne. To baletnicy to się świetnie ruszają. O, tu tego, rusza się ciałem. Nie można sztywno stać. Bo jak jedziesz w jednym kierunku, jesteś łatwym celem do trafienia, ale gdy się poruszasz, nie tak łatwo ciebie czysto trafić, żeby cię znokautować.
Już Murański się poprawił znacznie, proszę Państwa. Może go nie lubicie, ja też za nim nie przepadam, ale mu współczuję to, co się w jego życiu wydarzyło. I we Frykach chciałbym go widzieć, tylko żeby on odróżniał, że na galach, na konferencjach wszystko jest poruszane, ale poza konferencją nie idzie się do sądów, nie oskarża się ludzi. Absolutnie. No i brakuje Marianny Szerber, proszę Państwa, moralistki, <laughs> która robi dymy poza konferencjami. Też dobrze jej to wychodzi. Ona tak poważnie to wszystko robi. <laughs> Ładna kobieta, ale nie ma szczęścia do facetów. Samych jakichś takich wybiera, którzy jej nie dogodzą. Jakichś tam polityków z krawatami, to chłop musi mieć, no, złapie babę, to baba potrzebuje w rurę dostać, tak, żeby na drugi dzień wstajesz z rana już śniadanie gotowe przy twoim łóżku. No, ona takiej wybiera jakichś nieudaczników. A może sobie wybrać jakiegoś takiego typu Presley. Casio, coś podobne do Presleya. Gdyby on tak baczki zapuścił, proszę Państwa, włoski zmienił, kurde, bać, podobieństwo do Presleya, przystojny chłopak. Jeszcze taki jeden był przystojny, taki tatuaż, niepotrzebnie sobie takie kurde kolczyki wpierdzielił i pomalował tym tatuażem, zeszpecił się w białej bluzce. Na drugim panelu jest bardzo przystojny, to już w ogóle bardzo fajni, przystojni chłopaki są na tych galach, proszę Państwa. Tak, nie ma takich szkaradnych osób za bardzo. Nawet te kurwiątka, no kurwiątka, ta co była najlepsza, się obraziła, a sama powiedziała, kim jest. No nie za ciekawe, bo kobieta piękna raczej ma poczucie wartości, a kurwiątka to są z poczuciem wartości obniżonym. Dlatego tak się zachowują i chcą się pokazać, że jest z tej strony drugiej znane, żeby przyciągać facetów, bo na co przyciągną? No jeszcze fajne są te neaderlandki, dwie siostry porzeczki. Neaderlandki, proszę Państwa, też fajnie zadymiają. A ten cały Hellboy może być już lepszy niż inni, ale już nie tak kwalifikuje. I jeszcze brakuje tutaj Nikity. <laughs> Nikita z kim by mogła zawalczyć? Nie mogą dawać jej taką gochę, tylko to trzeba dopasować człowieka do wagi, do umiejętności też, żeby walka była wyrównana i ciekawa. To Nikitę Ten kamera boy dobrze walczy i dobrze też gada. No jest niewykorzystany. Mogliby go z kimś zestawić też, bo i wygrał walkę. Z Marconiem, z Marconiem, Marcoń, Marcoń. Ja, także proszę Państwa, będzie się działo. Ogólnie podsumowując tą całą moją wypowiedź na temat konferencji, uważam, że jest udana, są na dobrej drodze, ale ludziom nie dogodzisz. Ludziom nie, no zawsze to znajdą, że niedobra gala. To co chcecie, żeby się strzelali do siebie, krzesłami rzucali, jak to całe. Nie było tego. No było tam policzkowanie, być. Ale rzucanie czymś, no jest niebezpieczne. To musi być kara od razu za takie coś. Krzesłem rzucanie, Dalton za krzesło łapie. No to już niedobrze. To oznaka słabości, strachu, boisz się na pięści ruszyć, to używasz przedmiotów. <laughs> No tak, więc tak to jest, proszę Państwa. Wypowiedzcie się na ten temat, czy Wam się podobała ta konferencja, kto Waszym zdaniem najlepszy, na jaką walkę czekacie. Ja czekam na Daltona i Jówko, dwa klauny bardzo fajne i czekam na walkę Jóźwiak Casio, <laughs> Dirty Boxing Baby. To bym zobaczył, bo Casio nigdy nie rękawicy jeszcze MMA z Jóźwiakiem. Mają rzeczywiście spinę, bardzo no, ta przyjaźń przeobraziła się w taką nienawiść, bo obraził dziewczynę Jóźwiaka. No ale zanim się na kogoś obrazimy. Także to chciałbym podkreślić. Kto jeszcze jaką walkę by będzie ciekawa? No na pewno Soroko i ten cały Karwon, jakie jemu tam. Kurczę, ja to z tymi imionami to mam zawsze do tyłu. To na tą walkę na pewno bym poczekał. A Ryta jestem drugim. No nie znam gościa, to nie będę czekał, ale podobno ma być dobra walka. Ryta dobrze walczy. Murański niepotrzebnie nagadał głupot, że on się obijał, że przez niego przegrał, że przegrali. Ryta, proszę Państwa, robił co mógł. On inaczej nie mógł po prostu, on tak walczy, jak umie. Na pewno chciał dobrze i to było bez sensu. No. A wcale Jacek lepiej nie walczył, tylko głowę nastawiał. Bardziej obrywał. Także każdy inaczej walczy, więc trzeba docenić przeciwnika i swojego partnera w walce. Olejnik, proszę Państwa, no widzicie, może się poprawił. Fajnie wyglądał w tych krótkich włoskach. No i też taki, no, już taki podstawny, nie przytyły.
Z kim on by tak zawalczył? No ja bym go 1 na 1 zostawił z kimś. Kurczę, ja bym go chętnie widział z Darolew. No ale Darolew za silny troszeczkę dla niego. Kto wie, no, mogłoby być dobrze. Może by nie wygrał, ale dałby jakąś dobrą walkę. No nie, może z kimś słabszym. Z Adrianem Ciosem ma taką jakąś spinę. No, Adrian Cios się wycofał, więc musimy go odpuścić. Na razie. Jak się spłuka z pieniędzy, to wróci. Soroko już pieniędzy nie ma, no już jest na konferencji. I tak to z tymi, co odchodzą, będzie. Niedługo się pojawi Jaś Kapela. Jaś Kapela mógłby potem zawalczyć, no właśnie, jest za silny na Daltona i na Jówko, Jaś Kapela. Ja bym chciał też walki 2 na 1 zobaczyć. Na przykład Jówko, Jaś Kapela przeciwko Darolew. <laughs> To by było już dobre. Jaś Kapela, Jówko i Darolew. <laughs> Oni by się fajnie zadymiali, bo ten się przebiera za coś, a Kapela oblewa <laughs> płynami różnymi. <laughs> Więc to by było naprawdę świetne widowisko. Więc co więcej, tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się słodko, cieplutko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Nara.